Witam Państwa ponownie. Znów Gravostar Laser Cleaner, model 300W. Pistolet standardowy, tak jak Państwo wiecie. Tutaj mamy do dyspozycji urządzenie, które to jest w tej chwili nastawione na moc 150 W, jak widać. I tryb, który czyści bardzo delikatnie materiały. Można próbować czyścić tym trybem drewno. Tutaj widać, jak ten tryb mniej więcej wyświetla obraz, ale akurat ten może do drewna jest trochę niewdzięczny. Bardziej nadaje się do czyszczenia powłok anodowanych. Mogą Państwo zobaczyć. Teraz z tą mocą 150 W będę czyścił delikatnie tą powłokę. Dlaczego taka mała moc? Przede wszystkim dlatego, że nasza blaszka ma 0,3 mm i uległaby spaleniu, a w ten sposób możemy o właśnie usuwać tą powłokę bardzo, bardzo delikatnie, bez wyginania się tych blaszek w sposób jakby niechciany. Widzicie Państwo, jest w tym momencie tylko i wyłącznie reakcja z powłoką anody, o, i nie robię krzywdy, że tak powiem, tej blaszce. No i mamy to gotowe. Proszę zobaczyć, jaka powierzchnia. Prawda, jest to bardzo spektakularny sposób czyszczenia. Praktycznie no, inną metodą, może chemicznie moglibyśmy jeszcze to wyczyścić, ale jaki wielki byłby tutaj znój przy moczeniu tego wszystkiego. Powierzchnia gotowa do kolejnego malowania. Jakość, jestem Państwu w stanie pokazać, pokażę to pod mikroskopem. Jakość praktycznie perfekcyjna. Także niekoniecznie laser musi pracować wielką mocą, bo on wtedy nie reaguje prawidłowo z wszystkimi materiałami. Tutaj proszę zobaczyć, taka ciekawostka. Przeczyszczę trochę drewno przy użyciu tego trybu, ale tak jak powiedziałem, tu do drewna trzeba troszeczkę wiedzy odnośnie powłok, bo w większości czyścimy powłoki, a nie czyścimy drewno. Także to drewno pokażę Państwu, jeśli będzie możliwość, na kolejnym filmie. Zapraszam serdecznie i polecam 300-watowy Gravostar. Naprawdę fajne urządzenie, nie tylko do czyszczenia stali, rdzy, tylko do czyszczenia aluminium, powłok anodowanych, lakierów i innych dziwnych przedmiotów z branży motoryzacyjnej.